Dobry wieczór. W dzisiejszym odcinku parę słów na temat konkursu, który ostatnio ogłosiłem z okazji dwusetnego odcinka Q and A, a w drugiej części postaram się odpowiedzieć na pytania kolegów, którzy żywo interesują się tym, jak ryby reagują na pewne parametry środowiska, konkretnie tlen, zawartość tlenu i temperaturę. Jeśli Was to interesuje, to zapraszam. Na początek wyniki konkursu. Ogłosiłem je co prawda już pod, w komentarzu pod tym odcinkiem dwusetnym Q and A, ale nadal dwóch kolegów, którzy zasłużyli na nagrody, nie odezwali się do mnie, więc może tym razem dotrze do nich ta dobra nowina. Po pierwsze więc odpowiedzi na pytania poprawne. Największy szczupak, którego udało mi się złowić, najcięższy szczupak, którego udało mi się złowić w Holandii, ważył dwadzieścia i pół kilograma. Pytanie było też o y, pstrągi potokowe i tęczowe, czy to jest ta sama rodzina. Tak, to jest ta sama rodzina, nazywa się Salmonidae po łacinie. Pytanie trzecie dotyczyło tego, czy pstrąg, czy karp jest mniej odporny na uszkodzenia mechaniczne, które go mogą spotkać w życiu. E, właściwa odpowiedź brzmi: karp jest mniej odporny na uszkodzenia. W czwartym pytaniu chodziło o to, aby wymienić przynajmniej jedno jezioro w Europie, które ma populację łososia, osiadłą populację łososia. Niektórzy nie zrozumieli tego do końca. Jeden z kolegów podał jezioro Michigan, które zdecydowanie nie leży w Europie. Wielu z Was podawało inne jeziora w Europie, które mają populację łososia, który przepływa w swoich wędrówkach przez to jezioro. Natomiast jest to, są to populacje morskie, tak? Czyli takie, które żyją w morzu, dorastają w morzu, wchodzą do jeziora, a później do rzek wpadających do tego jeziora, żeby odbyć tarło. Nie o takie jezioro, jeziora mi chodziło. Chodziło mi o jeziora, w których jest populacja tak zwana landlocked, czyli lądowa populacja łososia. Łososie, które żyją w wodzie słodkiej całe życie. Żyją w jeziorze, a do tarła przystępują w rzekach wpadających do tego jeziora. Mówiłem w jednym z odcinków o jeziorach w Szwecji, Wener i Weter, i właśnie to była prawidłowa odpowiedź. Ostatnie pytanie dotyczyło y, imienia kolegi Filipińczyka, który pokazał nam, jak się łowi siedemdziesiątaki w Szwecji. Imię jego brzmiało Jezus. No więc wy-, wygrali koledzy, którzy ukrywają się pod nikami Marcin Stegwa, Stenwak osiem osiem dziewięćdziesiąt, drugie miejsce Adam X K, I trzecie miejsce Stary Wyga sześćset sześć. Kolega Marcin się już do mnie odezwał i mam nadzieję, że już odebrał przesyłkę w postaci Double Blade Spinner by Salmo, prototypu, jednego z prototypów podwójnej obrotówki, która kiedyś miała wejść do, do produkcji pod marką Salmo. No a koledzy, którzy zajęli drugie i trzecie miejsce, do tej pory się do mnie nie odezwali. Proszę się odezwać, bo czekają na Was nagrody. Mianowicie te tutaj prześwietnej urody dwa fury popy, prototypy, na których testowałem pomysł miejscowego flokowania, żółty i czarny, z czarnym i żółtym flokiem. No nie weszły do produkcji, tym bardziej, tym bardziej myślę, że są cenne nie tylko dla kolekcjonerów, bo można spokojnie na nie łowić. I z kolei jeszcze jedna nagroda to są Lil Bagi, które też nie weszły w tej formie do produkcji, bo są w, wykonane w całości z barwionego plastiku, z czego zrezygnowaliśmy, o tym mówiłem wcześniej. Natomiast są to unikaty, bez wątpienia. Nie wiem, czy ktoś ma na świecie tego rodzaju egzemplarze Lilbaga. Myślę, że raczej nie, chyba że osoby, które dawno temu weszły w posiadanie przy moim udziale. W każdym razie kolega z drugiego miejsca może sobie wybrać albo poperki, albo Lilbagi. Trzecie miejsce będzie musiało się zadowolić tym, co zostanie, ale nadal czekam na kontakt. Dobrze, teraz przystępuję do odpowiadania na pytania. Pierwsze pytanie zadał kolega Pigmej. Panie Piotrze, mam takie pytanie odnośnie temperatury. Czy w takich warunkach jak teraz, że w nocy jest do minus dziesięć, a w dzień lekko na plusie, w ogóle jest sens wybierać się nad rzekę? No tak, to kolega zadał pewnie z dwa tygodnie temu to pytanie, więc sytuacja się trochę zmieniła. Raczej z tego, co słyszałem, zapowiadane są wyższe temperatury, w przyszłym tygodniu nawet plus czternaście, więc no może już po czasie, ale nigdy nie wiadomo, z tą pogodą u nas różnie bywa, więc i też na przyszłość myślę, że to może być ciekawe. Muszę Wam powiedzieć, że pstrągi oczywiście żerują nawet jeśli temperatura wody spada poniżej jednego stopnia. Zresztą inne gatunki też. Na pewno wielu z Was łowiło w zimie podczas mrozów w bardzo zimnej wodzie gatunki, które są w zasadzie gatunkami letnimi, takie jak na przykład klenie. Oczywiście bardzo trudno jest określić temperaturę wody, zwłaszcza w, w łowisku, które ma głębokość kilka metrów, no bo zawsze przy powierzchni jest inna temperatura, głębiej inna, w zależności od pory roku oczywiście jest, może to być odwrotnie. Łowiliśmy szczupaki na przykład Kiedyś w wodzie, która miała temperaturę nawet niecały stopień, pół stopnia, i brały, co prawda mułowato trochę i w ogóle nie walczyły, ale złowiliśmy wtedy w trzy dni trzy metrówki, więc można. I zresztą wiadomo, że szczupaki żerują również pod lodem, pływają bar- w bardzo płytkiej wodzie przy trzcinach dosłownie. No, Rosjanie lubują się w takich filmach, możecie znaleźć na ruskich kanałach y, takie filmy, gdzie widać szczupaki, które kursują dosłownie na wodzie, która ma trzydzieści centymetrów pod lodem, lód grubości niewiadomej, no i pod lodem jest trzydzieści centymetrów, tam w trzcinach przy brzegu kryją się płotki, a szczupaki za nimi tam podążają. Woda oczywiście w tym miejscu ma około zera stopni tuż pod lodem, więc nie widać, żeby szczupaki bardzo z tego powodu cierpiały. W związku z tym, a wiadomo, że szczupak troszkę cieplejszą wodę lubi, bardziej w każdym razie niż pstrąg, więc y, wszystkie ryby żerują w zimnej wodzie i tu nie do końca o to chodzi. Oczywiście trawienie odbywa się dużo wolniej w zimnej wodzie. O tym też już kiedyś Wam mówiłem. I w związku z tym w zimnej wodzie trawienie jest wolniejsze, więc rybom wystarczają mniejsze kąski, pochłaniane rzadziej i to im wystarcza do utrzymania bilansu energetycznego na plusie. W jeziorze zresztą sprawa jest prostsza, bo wiadomo, że pod lodem jest zero stopni, a na kilku metrach jest do samego dna jest temperatura plus cztery, w związku z tym, jak wiecie, że ten, woda o temperaturze plus cztery stopni jest najcięższa, więc opada. Tak to sprytnie sobie natura ustawiła. Natomiast w rzece jest trochę inaczej, sytuacja jest bardziej skomplikowana. Oprócz tego, że jest prąd, to na temperaturę rzeki mają bardzo duży wpływ źródliska, które często, które często są gdzieś tam w dnie i nie widać ich z brzegu nawet. Natomiast mocno wpływają na temperaturę. W wielu rzekach pstrągowych dzięki źródłom właśnie w ogóle pstrągi mogą żyć w tych rzekach, ponieważ w zimie one lekko podnoszą temperaturę wody, natomiast w lecie obniżają temperaturę wody. No i często, tak jak powiedziałem, jest to błogosławieństwo wręcz dla populacji pstrąga, bo bez tych źródlisk te ryby nie mogłyby przetrwać w tych rzekach właśnie w okresach wysokich temperatur, kiedy temperatura powietrza sięga dwadzieścia pięć trzydzieści parę stopni. Woda, jeśli by się nagrzała do tych trzydziestu stopni, to pstrągi oczywiście tego nie wytrzymują. Przyjmuje się, że letalna temperatura dla pstrąga potokowego to jest dwadzieścia cztery stopnie, chociaż to nie jest takie proste, bo też zależy od zawartości tlenu, od tego, jak długo jest ta, występuje ta podwyższona temperatura, w jakiej kondycji są te ryby i tak dalej, i tak dalej. No w każdym razie pstrągi oczywiście nie lubią wysokich temperatur i źródła często ratują je od śmierci.
Oczywiście ryby źle reagują na wszelkie gwałtowne zmiany, zarówno ciśnienia, o czym już mówiłem kiedyś, ale też yy, temperatury wody. Tak więc zaraz po takiej gwałtownej zmianie zwykle następuje zatrzymanie żerowania, ryby zapadają w taki krótki letarg, muszą się zaaklimatyzować, potem jednak szybko się przyzwyczajają do tych zmienionych warunków i yy, zaczynają żerować. Jednak w zimie występuje jeszcze dodatkowy czynnik, który mocno wpływa na żerowanie pstrągów i innych ryb, mianowicie spływ wody pośniegowej. Jeśli mamy do czynienia z długotrwałymi mrozami, to oczywiście ziemia wokół rzeki, brzegi zamarzają, spada śnieg. W momencie, kiedy jest temperatura w ciągu dnia plus kilka stopni, zaczyna się odmarzanie tego, tego towarzystwa, zarówno śniegu, jak i brzegów. I cała woda, która spływa z pola, z okolic nad rzeką, ma temperaturę zero stopni, no bo taką ma temperaturę topniejący śnieg i ta gleba, która odmarza, w związku z tym przez kilka dni woda jest bardzo mocno schładzana przez właśnie przez, z tego tytułu, z uwagi na tą wodę, która spływa z pola. I tutaj przez pierwsze dni zwykle jest bardzo mocne zatrzymanie żerowania i to jest problem, bo to jest taka gwałtowna zmiana, nie tak jak pod wpływem zmniejszenia się temperatury powietrza, bo ten czynnik znacznie wolniej ochładza wodę w rzece. Jeśli jednak nasza rzeka ma bogate źródliska, co warto zaobserwować właśnie w takim celu, żeby wiedzieć, jak zachować się w, w czasie zimy, czy w okresie przejścia zimo, zimowo-wiosennego, kiedy nie wiadomo, na który odcinek lepiej uderzyć, no w nocy było minus dziesięć, gdzie pojechać. Ja bym pojechał na odcinek taki, o którym wiemy, że tam jest, są bogate źródła, ponieważ tam temperatura wody będzie na pewno wyższa, mniej narażona na takie skoki bardzo gwałtowne, góra-dół, ponieważ te źródła stanowią taki swego rodzaju bufor termiczny i na pewno pstrągi będą lepiej żerowały niż na, na odcinku, gdzie nie ma źródlisk, gdzie woda bardzo szybko się schłodziła yy, i ryby na pewno troszeczkę gorzej żerują. Jak to zaobserwować? No w lecie wiadomo, wchodzimy do wody czasami, sprawdźcie, włóżcie łapę do wody, yy, mimo że jest bardzo wysoka temperatura powietrza, woda w tym miejscu będzie chłodna. Natomiast w zimie te klasyczne rzeki pstrągowe w ogóle nie zamarzają, bo ich temperatura często, mimo że powietrze ma minus piętnaście, woda ma plus cztery, na przykład plus trzy. To jest absolutnie e, najlepszy dowód, że w tym miejscu są bogate źródła. No i właśnie na taki odcinek bym w czasie mrozów pojechał. No oczywiście, jeśli tylko temperatura powietrza w ciągu dnia jest powyżej minus pięciu, bo jeśli jest poniżej minus pięciu, no to z moich obserwacji bardzo kiepsko się łowi, wszystko zamarza i generalnie jest to męczarnia.
Jedno jest pewne, w domu ryby nie złowimy, więc warto być nad wodą nie tylko dlatego, żeby pooddychać świeżym powietrzem i trochę poprawić kondycję, ale również, żeby dać tej rybie, która właśnie w ten dzień, kiedy wszystkie ryby nie żerują, ta jedna, o której marzymy całe życie, właśnie postanowi kłapnąć naszą przynętę. No i jeden, jedno branie często uratuje kiepski dzień, kiedy zmarzniemy i trochę się pomęczymy. Kolejne pytanie zadał kolega pod pseudonimem Masosz U V osiem H F. Szok. Witam Panie Piotrze, dziękuję za wiedzę, którą Pan przekazuje. Skorzystam ze wskazówek i spróbuję złowić pierwszego pstrąga. Mam dwa pytania. Niedaleko mojego miejsca zamieszkania płynie sobie rzeczka o szerokości do dwóch metrów i w maju spotykałem na tej rzeczce ławice rybek z czarnym paskiem na boku. Te rybki miały do dziesięciu centymetrów. Jestem bardzo ciekawy, co to mogły być, co to mogłyby być za rybki. I drugie pytanie. Na naszym stawie koła wędkarskiego doszło do, prawdopodobnie do zatrucia. Był bardzo niski poziom tlenu, co skutkowało śnięciem ryb. Pierwsze, jakie było widać, to węgorze i amury, następnie karpie, szczupaki. Ale o szczupakach właśnie mowa. Jak to jest z wytrzymałością szczupaka? Każdy uważał, że wszystkie szczupaki zdechły. Nie ma ani jednego na stawie, ponieważ przy wyciąganiu ich z wody zliczyliśmy ich dziesiątki. Staw ma dwa i pół hektara. Ale po dwóch latach okazało się, że jednak jakieś szczupaki się uchowały i to niemałe ilości i niemałe sztuki. Co pan sądzi na ten temat? Pozdrawiam. Pozdrawiam kolegę. Po pierwsze, co to były za małe rybki? Jeśli to była, była ławica, na rzeczce, jak rozumiem, typowane jako pstrągowa, jeśli to były ławice małych rybek do dziesięciu centymetrów, przypuszczam, że trochę mniej niż dziesięć centymetrów, rybki z wyraźnym paskiem, który widać z brzegu, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent były strzeble potokowe. Tutaj macie zdjęcie tego gatunku. Obecność strzebli potokowej w rzece świadczy o tym, że stan środowiska jest bardzo dobry, woda jest czysta, o odpowiedniej termice i odpowiednim natlenieniu. W związku z tym absolutnie świetne środowisko dla pstrąga. Oprócz tego, że ten gatunek strzebla potokowa jest wyznacznikiem dobrego stanu środowiska, to jeszcze dodatkowo jest świetnym pokarmem dla dużych pstrągów. W związku z tym może nie na tym odcinku, gdzie ma mniej niż dwa metry, chyba że ma dołki takie poniżej metra głębokości. Tutaj bym też szukał właśnie dużych ryb, bo y, duże pstrągi oczywiście, tak jak mówiłem ostatnio, żerują głównie na owadach, ale jednak tak obecność małych ryb jest bardzo ważna, bo co jakiś czas lubią sobie kłapnąć właśnie taką rybkę albo żabę y, właśnie w tym okresie, tak jak teraz, na przełomie zimy i wiosny. I to y, na pewno wpływa mocno na tempo ich wzrostu.
Drugie pytanie kolegi dotyczy tego śnięcia na stawie o powierzchni dwa i pół hektara. Rozumiem, że ktoś badał przyczynę tych śnięć i y, diagnoza była taka, że był, przyczyną była, była przyducha, czyli spadek zawartości tlenu w wodzie. Y, bo jeśli było to zatrucie, to y, oczywiście zatrucie w sensie dostała się do wody jakaś trucizna. Niestety to się dzieje. Y, zwykle jest to wynik niefrasobliwego postępowania rolników ze środkami ochrony roślin. Ja pamiętam ze studiów taki wykład profesora od biochemii, który uświadomił nam, jak toksyczne mogą być niektóre substancje, niektóre środki, które są, były i przypuszczam, że są dostępne cały czas w handlu. Są niektóre środki sprzedawane właśnie do oprysków roślin, owadobójcze przeważnie, i niektóre z nich są tak to toksyczne, wyobraźcie sobie, że wystarczy jeden centymetr sześcienny, żeby wytruć wszystkie ryby w basenie, w zbiorniku o objętości basenu olimpijskiego. Niewiarygodne, ale tak jest. Oczywiście ten środek musi się odpowiednio rozprowadzić, rozejść, ale taka objętość, czyli jeden centymetr na objętość basenu, yy, basenu olimpijskiego wystarczy, żeby wytruć wszystkie absolutnie ryby. Kiedyś też yy, zrobiliśmy takie obliczenia prowizoryczne, co by było, gdyby na źródłach Drwęcy umieścić taki, taki, taki pojemnik o, o pojemności jednego litra z takim środkiem, na jakiej długości rzeki Drwęcy zginęłoby całkowicie życie. Popatrzcie sobie na mapę, bo to jest ciekawe. Ten jeden litr odpowiednio dawkowany w postaci kropelek, które tam sobie skapują do tej rzeki na źródłach, wytrułby wszystkie ryby i wszystkie absolutnie zwierzęta, organizmy żywe, aż do jeziora Drwęckiego w Ostródzie. Więc toksyczność niektórych trucizn jest straszna, makabryczna i trzeba bardzo, bardzo uważać na ich stosowanie w obrębie zbiorników wodnych. Często później takie zatrucie jest trudne do, do wykrycia, w sensie sprawca jest trudny do wykrycia, no, bo gdzieś tam sobie wypłukał jakiś zbiornik w rowku, który wpada do, do jeziora czy do rzeki i jest makabra. No cóż, możemy tylko uświad- próbować uświadamiać sadowników, ogrodników, ludzi, którzy stosują takie środki, o tym zagrożeniu i mieć nadzieję, że mają trochę mózgu w głowach. No, jeśli tutaj wystąpiła przyducha, czyli spadek tlenu w wodzie, przyduchy, jak wiecie, mogą wystąpić w zimie lub w lecie. W zimie pod lodem, w lecie z uwagi na to, że sprzyjający zespół czynników fizykochemicznych spowoduje, że zawartość tlenu spada poniżej stężenia letalnego dla, dla konkretnych ryb.
Niestety z uwagi na ocieplenie klimatu, które widzimy, prawdopodobnie będziemy świadkami takich zdarzeń, czyli przyduchy letniej coraz częściej. Wiąże się to z zanieczyszczeniem oczywiście wód, z eutrofizacją wód, ze zmniejszeniem przejrzystości wody, co za tym idzie za z zanikiem litoralu, tych roślinności przybrzeżnej i tak dalej, i tak dalej. Niestety prognozy dla wielu jezior nie są zbyt ciekawe w kontekście tego ocieplenia klimatu. Musimy jednak wiedzieć, że ryby są bardzo wytrzymałe i zwykle część z nich przeżywa mimo pozornie letalnych parametrów wody, czy to dotyczy temperatury, czy tlenu. To jest trochę tak właśnie jak z tą temperaturą, ponieważ wystarczy, że w takim stawie jest gdzieś na dnie źródło, o którym w zasadzie nikt nie wie, albo dopływa woda świeża jakimś rowkiem i w tym miejscu ryby potrafią przetrwać, mimo że zawartość tlenu w całym stawie jest bardzo niska i spowodowała prawie to, totalne śnięcie. W tym miejscu, gdzie temperatura jest niższa, tlenu będzie nieco więcej i parę ryb przetrwa. Dlatego, że myślę, że to wiecie, im niższa temperatura wody, tym rozpuszczalność tlenu jest wyższa. Czyli w tych miejscach, gdzie były te źródła przy dnie stawu, na pewno było więcej tlenu i tam trochę tych ryb w okolicy tego miejsca mogło przetrwać. Najbardziej wrażliwe na zawartość tlenu w wodzie są, jak wiecie, takie gatunki zwane szlachetnymi, takie właśnie jak pstrąg, sieja czy strzebla. Dla nich optimum zawartości tlenu to jest dziesięć do piętnastu miligramów na litr. W kolejności następnej są takie ryby jak lipień, kleń czy miętus, które wymagają siedem do dziesięciu miligramów na litr. Później brzana, płoć, okoń, szczupak, sandacz pięć do sześciu miligramów na litr. No i najbardziej odporne w końcu leszcz, sum, które wytrzymują spokojnie i żyją bez problemu w wodzie, która ma około pięć miligramów tlenu na litr. Natomiast takie ryby jak karaś, karp czy lin potrafią żyć w wodzie, która ma poniżej trzech miligramów. Oczywiście te zakresy, które podałem, dotyczą optymalnych temperatur dla wymienionych gatunków ryb. Natomiast jeśli chodzi o poziomy letalne zawartości tlenu, to one są oczywiście dużo niższe. I tak na przykład dla pstrąga podaje się między jeden a trzy miligramy na litr. Dlatego, że to zależy też od temperatury wody, o czym już wcześniej mówiłem. Natomiast jeśli chodzi o karasia, karaś wytrzymuje nawet zero przecinek jeden miligrama na litr, czyli wielokrotnie dziesięć trzydzieści razy mniej niż, yy, niż pstrąg. Stąd karasie żyją praktycznie w każdej sadzawce, mogą wytrzymać nawet okresowe, kom-, prawie kompletne zaniki tlenu w, Zapadają wtedy w, w rodzaj letargu i przetrzymują, dlatego są bardziej, no, bardziej przystosowane do, do, te, do tego, co nam grozi, czyli totalnego ocieplenia klimatu. Mam nadzieję, że nie będzie tak, że w każdej rzece zamiast pstrągów y, będą karasie. Ciekawe jest też to, w jaki sposób y, ta kombinacja temperatura, zawartość tlenu są odbierane przez różne gatunki ryb. I tak na przykład w przypadku siei, sieja w temperaturze piętnaście stopni wytrzymuje stężenie nawet jednego miligrama tlenu na litr. Natomiast przy temperaturze plus dwadzieścia pięć stopni, czyli tylko dziesięć stopni więcej, nawet cztery miligramy na litr mogą spowodować jej śnięcie. Natomiast w przypadku karpia ta zależność wygląda następująco. Przy pięciu stopniach Celsjusza temperatury wody karp wytrzymuje nawet zero przecinek jeden miligrama tlenu na litr, czyli bardzo niską zawartość tlenu, taką jak wspomniałem w przypadku karasia. Ale jeśli temperatura wzrośnie nawet o dwadzieścia stopni, czyli woda ma temperaturę dwadzieścia pięć stopni, to nadal karp może żyć w wodzie o zawartości tlenu poniżej jednego miligrama. Także to są, tutaj widać, jak, jak różne są wymagania środowiskowe tych gatunków, o małych i większych wymaganiach w stosunku do tlenu. Ciekawym też przykład, przykładem tutaj jest wspomniany przez kolegę węgorz. Węgorze, jak kolega stwierdził, pierwsze, jako jedne z pierwszych kitowały na tym stawie z powodu braku tlenu. Dlaczego to jest ciekawe? Rzeczywiście węgorze z jakiegoś powodu są mniej odporne na niską zawartość tlenu niż inne ryby, choć mogłoby się wydawać, że powinny wytrzymywać najdłużej. Dlaczego? Dlatego, że u nich oddychanie w dużym stopniu odbywa się przez skórę. I z tego też powodu węgorze mogą wytrzymać, jeśli tylko mają wilgotną skórę, poza środowiskiem wodnym. I rzeczywiście potwierdzone były przypadki, że węgorze wychodziły, opuszczały jakiś zbiornik yy, i kierowały się do najbliższej wody po to, żeby zmienić środowisko, po to, żeby wędrować. To mają zakodowane, zakodowane i o tym wiecie, wędrówkę, poszukiwanie morza i tego morza, obiecanego Morza Sargassowego. W każdym razie yy, z jakiegoś powodu, mimo że mają tak dużą powierzchnię oddechową, o wiele większą niż wszystkie inne ryby, które, jak wiecie, głównie oddychają skrzelami, bo każda ryba oddycha częściowo przez skórę, natomiast węgorz, lin na przykład, w dużym stopniu oddychają przez skórę. Ale tak, to jest prawda, węgorze dużo gorzej reagują na niską zawartość tlenu niż większość naszych gatunków, na przykład szczupaki. Także tam na pewno szczupaki sobie znalazły jakieś, jakąś enklawę malutką w tym stawie, gdzie podejrzewam, że albo był jakiś dopływ z zewnątrz, jakiś rowek, albo jakieś źródło, źródlisko, które zniż-, obniżyło temperaturę wody i dzie-, i dzięki temu zawartość tlenu była nieco większa i tam sobie jakoś przewegetowały.
No i dobrze, natura się jakoś broni, broni się często dużo lepiej, dużo sprawniej niż nam tu by się to wydawało, niż wynika to z badań naukowych. Całe szczęście, bo bez wątpienia działalność człowieka będzie nadal narażała naturę na tego rodzaju różne eksperymenty, różne katastrofy. I miejmy nadzieję, że tylko potrafimy lekko spowolnić lub może kiedyś powstrzymać te, te wszystkie bardzo złe zmiany, których, których powodem są, jest działanie człowieka. Mam nadzieję, że nie za bardzo przynudzałem. Mam nadzieję, że to było trochę ciekawe dla Was. Poproszę o kolejne pytania. Ja niedługo wybieram się na ryby. W przyszłym tygodniu będę w Holandii na okoniach. Mam nadzieję, że coś tam fajnego się wydarzy, to Wam, to Wam o tym opowiem. Ale na przysz- przyszłym tygodniu nagram niedługo odcinek po to, żeby zgodnie ze świecką tradycją w poniedziałek o dziewiętnastej on się ukazał. Tak więc do zobaczenia za tydzień. Cześć.